Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz to, co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź w roślinie
Niech ją pojmie z łatwością, otrzyma nas ze stałością, a jej światło Dobrem będziem utwierdzeni. Kiedy pochyliłem się nad tym słowem, a miałem okazję pochylać się nad tą Ewangelią całkiem niedawno i również wtedy, tak jak teraz, zwróciło moją uwagę ta rozluźniona pięść. To jest bardzo ciekawy obraz, nad którym się troszeczkę zatrzymałem i który zaczął mi się otwierać w przeróżny sposób. Tym chciałbym się z wami podzielić, ponieważ ta pięść, która zostaje rozluźniona, dla mnie jest kluczem, który otwiera mi całe to słowo. Mowa jest o zwyczajach żydowskich, o tym, że oni mają wiele, wiele takich zwyczajów, takich przepisów, które muszą wypełniać, którym muszą być wierni. Wierzyli, że nieczystość zaciąga się przez dotyk, przez kontakt. Kiedy dotykasz jakiejś rzeczy nieczystej, uznawanej za nieczystą, czy też jakiejś osoby, która żyje w grzechu publicznym, jawnym, wówczas ty stajesz się również pobrudzony tym grzechem, pobrudzony brudem tej rzeczy, czy też tej osoby. Dlatego kiedy wracali do domu, musieli się obmywać, zanurzać, myli ręce. Tak troszeczkę sobie poszukałem, bo ta rozluźniona pięść nie dawała mi spokoju, nie wiem dlaczego, znaczy teraz już wiem, ale wówczas po prostu mnie to interesowało. I nie znalazłem jakiegoś bardzo konkretnego i jasnego wyjaśnienia, o co chodzi. Są różne tłumaczenia, które mówią bardziej o pewnym sposobie obmycia ręki, o tym, że było to takie specyficzne, charakterystyczne, ale nigdzie nie znalazłem wyjaśnienia, o co tak naprawdę chodzi. Może tylko w jednym miejscu ktoś napisał, że prawdopodobnie chodziło o to, żeby dokładniej móc umyć rękę. Kiedy jest zaciśnięta, to woda może nie wszędzie dojdzie, a kiedy ją rozluźnisz, to również między palcami ta woda wymywa wszystko. No i dobrze, oczywiście chodzi o to obmycie rytualne, obrzędowe, oczyszczenie rąk, żeby usiąść do posiłku, żeby wejść w relację z drugim człowiekiem, a w takim głębszym jeszcze znaczeniu z Bogiem, w sposób czysty. Ale dla mnie ta rozluźniona pięść to jest bardzo konkretny znak. To znaczy jest pięść, która zostaje rozluźniona, otwarta.
I tutaj mowa jest o powrocie do domu, że ty, kiedy wracasz do domu, wracasz z twojego życia, wracasz z twoich zajęć, z pracy, z rynku, kiedy wracasz do domu, masz przede wszystkim rozluźnić pięść. Tak sobie pomyślałem, jakie to jest prawdziwe dla nas. Ja przynajmniej tak mam i wielokrotnie bardzo dobrze się odczytuję w tej alegorii, w tym obrazie pięści, która jest zaciśnięta, bo to tak z nami jest, że jesteśmy w przeróżnych sytuacjach, które rodzą w nas przeróżne napięcia, emocje, bo ktoś coś ci powiedział, bo coś nie wyszło, bo zaangażowałeś się i myślałeś, że pochwalą, a jeszcze skrytykowali, bo ktoś krzywo spojrzał. Znaczy, kto wie, może po prostu ma zeza, ale ty odebrałeś to jako krzywe spojrzenie, bo my mamy w sobie taką podejrzliwość, że bardzo często nie mamy odwagi, a może okazji, żeby przegadać pewne sprawy, ale sobie je interpretujemy, przecedzając je najczęściej przez mnóstwo naszych poranień. Ktoś na ciebie spojrzał, może nawet ciebie nie zobaczył, po prostu spojrzał, jak na szybę, ale ty w tym spojrzeniu zobaczyłeś natychmiast jakąś ocenę, jakąś krytykę, jakąś... No, tacy jesteśmy. Więc to wszystko dzieje się w twoim życiu, mnóstwo niepowodzeń, jakieś napięcia, no właśnie, bo nie wiadomo, bo coś się dzieje, bo nie możesz w nocy spać, te stany. I ty wracasz do domu i to jest oczywiście powrót do domu, do rodziny, do najbliższych, ale to jest też powrót do siebie, spotkanie z sobą, a w takim jeszcze głębszym, najgłębszym znaczeniu to jest powrót do Pana Boga. Kiedy my w tym naszym życiu, które nas rozdziera, jesteśmy tacy rozdarci między mnóstwem spraw, mamy te momenty, kiedy wracamy do Boga. Momenty modlitwy, spotkania z Nim, wyciszenia, wyhamowania. Mówi się, że dom jest tam, gdzie na ciebie czekają. No nikt nie czeka na ciebie tak jak Pan Bóg. Rzeczywiście twój dom jest w relacji z Nim. To jest nasz najprawdziwszy dom. Nasz najprawdziwszy dom to niebo. A niebo to On, to Bóg. To relacja, to bliskość, to doświadczenie czułości, miłości, to jest niebo. Niebo nie jest miejscem fizycznym. Niebo to ten stan komunii, to ta miłość i tylko miłość. Dlatego święty Paweł mówi, że teraz są te trzy cudowne rzeczywistości, trzy cnoty. Wiara, nadzieja i miłość, ale z nich największa jest miłość. Bo tylko miłość jest wieczna. Nadzieja jest potrzebna tutaj. Wiara jest potrzebna tutaj.
Miłość jest jedyna, która jest i zawsze będzie. Bo wiara i nadzieja w pewnym momencie przestaną nam być potrzebne, kiedy staniemy twarzą w twarz przed Bogiem. Nie będziemy już musieli wierzyć, bo będziemy z Nim, będziemy wtuleni w Niego, będziemy twarzą w twarz. Nie będziemy już musieli mieć nadziei, oczekiwania, bo już będziemy. Pozostanie miłość, bo Bóg jest miłością. Niebo to doświadczenie miłości. W tym najgłębszym znaczeniu chodzi o powrót do Boga. I chodzi o to, żebyś ty w tym powrocie do swoich najbliższych, w tym powrocie w te najbliższe relacje, w twoją codzienność, do twojego domu, w tym spotkaniu z sobą i spotkaniu z Bogiem, żebyś ty tam rozluźnił pięść. Bo my wracamy do naszego domu, wracamy do siebie i często stajemy przed Bogiem i mamy mnóstwo zaciśniętych pięści, nie tylko te dwie, ale te wewnętrzne, te egzystencjalne, te duchowe. Jesteśmy pełni napięcia, pełni zdenerwowania, wkurzenia, takiej potrzeby odwetu, bo niesiesz w sobie te wszystkie krzywdy, które zostały ci zadane i one sprawiają, że są w tobie te zaciśnięte pięści. Odnajdujecie się w tym opisie? Ja bardzo często, i myślę, że ojciec Adam mógłby to potwierdzić, ja też wracam z przeróżnych rzeczy, z przeróżnych spotkań, z przeróżnych wyzwań. Wracam do domu, wracam do wspólnoty i czasami troszeczkę wyżywam się na moich współbraciach, po czym pukam się w głowę i mówię, przecież to nie oni, przecież to jest zupełnie coś innego, to ja w sobie noszę te zaciśnięte pięści i na nich chcę jakoś się wyżyć, ale przecież to nie oni są powodem. No właśnie, my bardzo często te nasze frustracje, te napięcia wyładowywujemy w domu, na najbliższych i no właśnie, chodzi o to, żebyś ty zatrzymał się i zanim zaczniesz jeść, zanim usiądziesz do stołu, to jest ta przestrzeń relacji, spotkania, żebyś ty rozluźnił pięść, to znaczy powiedział sobie, co jest powodem, dlaczego ty masz w sobie te zaciśnięte pięści. Nazwał to po imieniu, zobaczył, gdzie to się zaczęło, gdzie to ma swoje źródło, nazwał to i to puścił. Oczywiście łatwo jest powiedzieć, ja bardzo dobrze o tym wiem. Nie zawsze uświadomienie sobie źródła zaciśniętej pięści ją rozluźnia, ją otwiera, ale samo już nazwanie i wypowiedzenie i uświadomienie sobie, co się stało, już pozbawia mocy tej zaciśniętej pięści.
To jest oczywiście często proces, ale warto go robić. Po to są rachunki sumienia, żeby rozbrajać te bomby wewnętrzne w nas. Wiecie, bardzo często może być tak, że te zaciśnięte pięści wznosimy również do Pana Boga. Dzisiaj w pierwszym czytaniu mowa jest o tym, że Mojżesz daje ludowi wybranemu prawo, daje przykazania, daje zasady. To, o czym mówi Ewangelia, to nie jest prawo Boże. To są zasady, które wymyślili sobie ludzie. Na to też warto zwrócić uwagę, bo my mamy mnóstwo zasad, które sami sobie wymyślamy, również w Kościele. I czasami sami się męczymy i dręczymy w imię zasad, które sami sobie wymyśliliśmy. Ale to nie są prawa Boże, to są jakieś przyzwyczajenia, jakieś nasze schematy. Jesteśmy teraz w tym procesie naprawdę głębokiej przemiany Kościoła. Nie wszyscy się na to otwierają, ale myślę, że prędzej czy później będą musieli. Kościół się bardzo zmienia. Teraz jesteśmy w tej przygodzie synodalności, odkrywania, że my jesteśmy Kościołem, że my jesteśmy odpowiedzialni za nasze wspólnoty, my je budujemy. Że tutaj nie jest tak, że dwóch, trzech się męczy, jesteśmy w jakimś teatrze, oglądamy jakieś przedstawienie. Tutaj każdy z nas powinien czuć się częścią aktywną, ważną, cegiełką, która buduje tę wspólnotę, buduje ten budynek. Nie chodzi mi o budynek, chodzi mi o nas, chodzi mi o wspólnotę, o rodzinę. Jesteśmy w tym cudownym procesie odkrywania, kim jesteśmy. No właśnie. Prawo Boże i prawo ludzkie. Mojżesz daje zasady Boże. No i to może być czasami tak, że my nie godzimy się z tym, bo one nie są wygodne, te Boże zasady, te Boże słowa. Zwłaszcza, że one są najczęściej negatywne. Nie będziesz, nie będziesz. A my kiedy słyszymy nie będziesz, to od razu nam to nie smakuje. Od razu ma takie troszeczkę taki gorzki posmak. Tak troszeczkę zaczyna nam się odbijać. Przychodzi taki duchowy refluks. Wiecie, ja tak sobie pomyślałem, skąd się w ogóle te przykazania biorą? Dlaczego Pan Bóg nam je dał? Przede wszystkim trzeba wejść w myślenie człowieka biblijnego. Ponieważ kiedy w Biblii jest jakiś zakaz, jest jakieś nie będziesz robił czegoś, to to nie jest po prostu, żeby zakazać ci robić czegoś i tyle. To jest po to, żeby ci powiedzieć, tego nie rób, bo jest do zrobienia coś innego, coś lepszego.
To pierwsza rzecz. Druga, skąd się w ogóle te przykazania biorą? Bo nam się czasami może wydawać, że to Pan Bóg, który tak troszeczkę chce nas uciemiężyć, tak nie do końca chce, żebyśmy byli szczęśliwi, bo tak przycina nam skrzydła, daje nam te przykazania i tak zabrania nam i ciągle zabrania i ciągle zabrania. I właśnie są osoby, które podnoszą pięści do Boga. Tak się spinają przed Nim i najeżają i tak no nie chcą, nie chcą. Chcieliby tam troszeczkę pomanipulować, pomajsterkować przy tych przykazaniach, żeby one nie były takie radykalne, takie, no może niektóre tak, ale są takie, które chyba już są trochę przestarzałe, takie już troszeczkę trącające pleśnią, to może w ogóle już się nie przejmujmy nimi. Nie? Bierzmy pięści i wypchnijmy je z dekalogu. Tak jakoś zróbmy miejsce dla czegoś innego. Albo żeby może ich było w ogóle mniej. Skąd się wzięły przykazania? Ja tak sobie siedziałem, myślałem, przypomniało mi się, jak byłem mały, byliśmy u babci i ja myślałem, że wszystko mogę. Byłem mały. Widziałem ptaka, który leciał, więc wspiąłem się na okno w stodole i chciałem sobie skoczyć, bo byłem pewien, że polecę jak ptak. I wtedy zobaczyłem mojego tatę i zawołałem do niego: tato, mogę skoczyć, mogę latać. I tata natychmiast krzyknął: nie możesz, nie możesz. I to było serce ojca, które było przerażone, bo zobaczyło tego ukochanego synka, który już miał skoczyć i zrobić sobie krzywdę albo w ogóle się zabić. I to było serce, które krzyczało: nie możesz! Ja sobie to przypomniałem i to pozwoliło mi zrozumieć, skąd się te przykazania biorą. Ja mogę ich nie rozumieć. One mogą być dla mnie niewygodne, ale to jest serce Ojca, które krzyczy do ciebie: nie możesz, tego nie możesz. Błagam cię, tego nie rób, bo sobie zrobisz krzywdę. Bo tobie się wydaje, że, ale wierz mi, ja naprawdę wiem lepiej. Nie rób tego, nie możesz tego robić, bo poranisz siebie, poranisz innych, nie rób tego. No właśnie, kiedy to sobie uświadomisz, że nawet jeżeli nie rozumiesz, to każde Boże przykazanie to jest Jego kochające serce. Zresztą w tym pierwszym czytaniu jest mowa o tych innych ludach, które patrzą na Izraela, czytają to prawo, słuchają to prawo i mówią, któryż z ludów ma Boga tak bliskiego? No właśnie, to jest Bóg bliski, Bóg czuły, który się tobą interesuje, zajmuje, dla którego jesteś ważny, dlatego On ci mówi, nie rób, pewnych rzeczy nie rób, nie rób, bo to jest, to cię porani, to cię zniszczy, to odbierze ci szczęście. Nie rób tego. To jest kochający Ojciec, który mówi tobie, tego nie, tego nie. I chce wziąć cię za rękę i poprowadzić inaczej, w innym kierunku.
Bo to nie jest tak, że Bóg tylko zakazuje. Bóg zakazuje, żeby dać ci inne możliwości, wspanialsze. To jest, wiecie, zasada rajskiego ogrodu. Bóg daje wszystkie drzewa, jest ich mnóstwo, nawet nie mamy wszystkich opisanych i mówi jedzcie, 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 z każdego drzewa jedzcie, tylko z jednego nie. Z tego jednego nie. Ale z tego jednego nie po to, żebyście ze smakiem mogli jeść ze wszystkich innych. Bo jeżeli zjecie z tego, to wszystkie inne owoce przestaną wam smakować. Warto nie jeść z jednego drzewa, żeby jeść ze 100 innych. No właśnie, te nasze zaciśnięte pięści. Może warto zmierzyć się z tą rzeczywistością bardzo konkretną. Myślę, że wszyscy wiemy, o czym mówię. Wszyscy mamy jakieś zaciśnięte pięści, które trzeba otwierać. Trzeba je rozluźniać. Tak, żeby to puszczało. Żebyśmy byli w pięknych relacjach z innymi ludźmi, nie oskarżając ich, nie obrzucając błotem jakichś własnych frustracji, z samymi sobą, no i z Panem Bogiem. To jest nasz prawdziwy dom. On, relacja z Nim. Nikt tak nie czeka na Ciebie jak Bóg. Nikt tak nie tęskni za Tobą jak Bóg. Nikt Cię tak nie rozumie jak On. I nawet jeżeli On mówi Ci coś, czego Ty nie rozumiesz, to warto być posłusznym. Rozluźnić pięść i rzucić się w przygodę zaufania Bogu. Amen.